Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Za chwilę rozpocznie się praktyka jogi nidry. Także przyjmij teraz pozycję Shavasana. Leżysz na macie, na plecach. Ciało zakryte jest kocem od samych stóp po czubek głowy. Ręce są również pod kocem. Jedyne, co nie jest zakryte kocem, to głowa. Zadbaj o to, żeby żadna część ciała się nie wychłodziła podczas praktyki relaksacji. Głowa jest w centrum, czyli nie przechyla się ani na prawą, ani na lewą stronę. Nie jest zbytnio wygięta do tyłu, ani przyciągnięta w stronę mostka. Ręce oddalone są od boków ciała. Zachowana jest taka przestrzeń pomiędzy pachami, między ciałem a ręką. Dłonie skierowane są wnętrzem do sufitu, czyli zewnętrzna część dłoni leży na podłodze. Palce naturalnie zawijają się do środka. Nogi oddalone są od siebie w kształcie litery V. Na odległość niecałego metra, może nawet mniej. Ustaw ciało wygodnie, dostosuj do swojego komfortu. Palce stóp wtedy naturalnie opadają na zewnątrz. Usta są zamknięte, oczy zamknięte lub z poduszką relaksacyjną. Przygotuj całe swoje ciało do jogi nidry, czyli jogi psychicznego snu, ponieważ za chwilę nie będziesz poruszać swoim ciałem. To ostatni moment na wykonanie ewentualnych poprawek ciała. Może potrzebujesz coś zmienić, poruszyć, zdjąć. To ostatni moment. Hari Om Tat Sat i praktyka właściwa jogi nidry rozpoczyna się teraz. Na tą dzisiejszą praktykę jogi nidry przywołaj swoją intencję, czyli sankalpę.
Intencja sankalpa jest to pragnienie z serca, nie z umysłu. Coś, co chcesz, żeby się pojawiło w twoim życiu, zamanifestowało. Coś, nad czym szczególnie ci zależy, bądź jest dla ciebie bardzo ważne. Może to jakaś istotna potrzeba, bądź po prostu cel lub marzenie. Jeżeli masz swoją intencję sankalpę na praktykę jogi nidry, to wypowiedz ją teraz trzy razy w pozytywnym zdaniu, w tej samej niezmienionej formie. Wypowiedz swoją sankalpę trzy razy w tej samej niezmienionej formie. Z pełnym przekonaniem, zaangażowaniem, wiarą i nadzieją w to, że na pewno się spełni. I przejdź teraz swoją uważnością do ciała. Za moment będę wymieniać wybrane części ciała. Ty możesz powtarzać za mną w myślach wymienioną część ciała, wizualizować ją i nie poruszając ciałem, rozluźniać mentalnie. Zaczniemy od prawej strony ciała. Prawy kciuk. Poczuj, zwizualizuj i rozluźnij. Pierwszy palec prawej dłoni rozluźnij. Drugi palec prawej dłoni rozluźnij. Trzeci palec prawej dłoni rozluźnij. Czwarty palec prawej dłoni rozluźnij. Wnętrze prawej dłoni rozluźnij. Zewnętrzną część prawej dłoni rozluźnij. Prawy nadgarstek rozluźnij. Prawe przedramię rozluźnij. Prawy łokieć rozluźnij. Prawe ramię rozluźnij. Prawa pacha rozluźniaj. Prawe żebro. Prawe biodro. Prawe udo. Prawe kolano. Prawa łydka.
Prawa kostka rozluźnij. Prawa pięta rozluźnij. Podeszwa prawej stopy. Grzbiet prawej stopy. Duży palec prawej stopy rozluźnij. Drugi palec prawej stopy. Trzeci palec. Czwarty palec. Piąty mały palec prawej stopy rozluźnij. Całą prawą stronę ciała rozluźnij. Całą wymienioną prawą stronę ciała rozluźnij. Całą prawą stronę ciała rozluźnij. Cała prawa strona ciała jest rozluźniona i zrelaksowana. I przejdź uważnością do lewej strony ciała. Poczuj, zwizualizuj i rozluźnij lewy kciuk. Pierwszy palec lewej dłoni. Drugi palec lewej dłoni. Rozluźnij. Trzeci palec. Czwarty mały palec lewej dłoni. Rozluźnij. Wnętrze lewej dłoni. Zewnętrze lewej dłoni. Lewy nadgarstek rozluźnij. Lewe przedramię. Lewy łokieć. Lewe ramię. Lewa pacha. Lewe żebro rozluźnij. Lewe biodro. Lewe udo. Lewe kolano rozluźnij. Lewą łydkę. Lewą kostkę rozluźnij. Lewą piętę rozluźnij. Grzbiet lewej stopy rozluźnij. Podeszwę lewej stopy. Duży palec lewej stopy rozluźnij. Drugi palec, trzeci, czwarty, piąty palec lewej stopy rozluźnij. Całą wymienioną lewą stronę ciała rozluźnij. Całą wymienioną lewą stronę ciała rozluźnij. Całą wymienioną lewą stronę ciała rozluźnij. Cała lewa strona ciała jest rozluźniona i zrelaksowana.
Przejdź teraz swoją uważnością do tyłu ciała. Poczuj, zwizualizuj i rozluźnij tył głowy, kark, szyjny kręgosłup, prawa łopatka rozluźnij, lewa łopatka rozluźnij, środkowy kręgosłup rozluźnij, dolny kręgosłup rozluźnij, prawy pośladek rozluźnij, lewy pośladek rozluźnij. Cały wymieniony tył ciała równocześnie rozluźnij, rozluźnij, rozluźnij. Cały tył ciała jest rozluźniony i zrelaksowany. I przejdź uważnością do przodu ciała. Poczuj, zwizualizuj i rozluźnij czoło, prawa brew, lewa brew, prawe oko, lewe oko, rozluźniaj. Prawy policzek, lewy policzek, prawe ucho, lewe ucho, prawe nozdrze rozluźnij, lewe nozdrze rozluźnij, czubek nosa, usta, zęby, jama ustna, żuchwa, szczęka, broda, rozluźnij, klatka piersiowa, rozluźnij, brzuch, brzuch, rozluźnij brzuch, podbrzusze, podbrzusze, rozluźnij podbrzusze. I cały wymieniony przód ciała równocześnie rozluźnij. Cały wymieniony przód ciała równocześnie rozluźnij. Cały wymieniony przód ciała równocześnie jest rozluźniony i zrelaksowany.
I teraz poczuj całe ciało równocześnie, od czubka głowy aż po koniuszki palców u stóp. W jednej sekundzie, w jednym okamgnieniu, równocześnie całe ciało. I rozluźnij całe ciało. I rozluźnij całe ciało. Rozluźnij całe ciało. Całe ciało jest rozluźnione i zrelaksowane. Zaobserwuj, że w Twoim ciele teraz przebiega oddech. Wdech i wydech. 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 I teraz przy wdechu wyobraź sobie, że oddech wchodzi przez lewe palce dłoni do góry, w stronę ramienia, dalej w górę, do głowy, do punktu między brwiami i z powrotem przy wydechu wyobraź sobie, że oddech wychodzi od głowy, od punktu między brwiami do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Wdech z powrotem wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do prawego ramienia i do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Obserwuj ten przepływ oddechu. Wdech, lewa strona, wydech, prawa strona, prawa strona, wdech, lewa strona, wydech, lewa strona, wdech, prawa strona, wydech, prawa, wdech, lewa, wydech. I kontynuuj dalej w tym kierunku.
Wdech z palcy dłoni poprzez ramię do punktu między brwiami i z powrotem wydech poprzez ramię i palce dłoni, czyli wdech. Wyobraź sobie, że oddech wchodzi przez lewe palce dłoni do góry, w stronę ramienia, do głowy, punktu między brwiami i z powrotem przy wydechu wyobraź sobie, że oddech wychodzi od głowy do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Z powrotem wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do prawego ramienia i do punktu między brwiami i wydech do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Z powrotem wdech. Wyobraź sobie, że oddech wchodzi przez lewe palce dłoni do góry, w stronę ramienia i w górę do punktu między brwiami i wydech. Wyobraź sobie, że oddech wychodzi z punktu między brwiami do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, z powrotem przemieszcza się do prawego ramienia i do punktu między brwiami i wydech do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Wdech. Oddech wchodzi przez lewe palce dłoni do góry, w stronę ramienia, do punktu między brwiami i z powrotem przy wydechu wyobraź sobie, że oddech wychodzi od punktu między brwiami do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Z powrotem wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do ramienia i do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Z powrotem wdech przez lewe palce dłoni do ramienia, do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do ramienia przez prawe palce dłoni. Wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do prawego ramienia i do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do lewego ramienia wychodzi przez lewe palce dłoni. Wdech przez lewe palce dłoni. Wyobraź sobie, jak wchodzi do góry, do ramienia, do głowy, czyli punktu między brwiami i z powrotem przy wydechu wyobraź sobie, że oddech wychodzi od punktu między brwiami do prawego ramienia przez prawe palce dłoni. Z powrotem wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do prawego ramienia i punktu między brwiami. Wydech do lewego ramienia i wychodzi przez palce lewej dłoni. Wdech przez palce lewej dłoni do ramienia i do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Wdech wchodzi przez prawe palce dłoni, przemieszcza się do prawego ramienia i do punktu między brwiami i wydech do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Wdech wchodzi przez lewe palce dłoni do góry, do ramienia i do punktu między brwiami i wydech. Oddech wychodzi od punktu między brwiami do prawego ramienia przez prawe palce dłoni. Z powrotem wdech przez prawe palce dłoni przemieszcza się do ramienia i do punktu między brwiami i wydech od punktu między brwiami do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Wdech przez lewe palce dłoni do góry w stronę ramienia i do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do prawego ramienia i przez prawe palce dłoni. Wdech przez prawe palce dłoni do ramienia, do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do lewego ramienia wychodzi przez lewe palce dłoni. Wdech przez lewe palce dłoni do ramienia, do punktu między brwiami i wydech do prawego ramienia przez prawe palce dłoni. I wdech przez prawe palce dłoni do ramienia, do punktu między brwiami i wydech z punktu między brwiami do lewego ramienia i wychodzi przez lewe palce dłoni. Kontynuuj przez chwilę samodzielnie cały cykl. Oddech i świadomość na wybranych punktach ciała. Praktykuj.
I możesz zakończyć już uważność na wdechu i wydechu, na kierunku prowadzeniu wdechu i wydechu przez wybrane partie ciała. I przywołaj teraz w swoich myślach intencję sankalpę na dzisiejszą praktykę jogi nidry, tą samą z początku dzisiejszej praktyki jogi psychicznego snu. Wypowiedz ją trzy razy w myślach w tej samej niezmienionej formie. I pamiętaj, by nie zmieniać swojej sankalpy, dopóki się nie spełni. Spróbuj sobie teraz przypomnieć, jaki masz kolor koca, który okrywa twoje ciało. Kolor poduszki relaksacyjnej na oczy. Powoli powracaj uważnością i całą świadomością do tu i teraz, by bardzo delikatnie, spokojnie, powoli, z szacunkiem, godnością, miłością, wdzięcznością i uznaniem dla swojego ciała wybudzić je właśnie teraz. To poruszaj palcami u stóp, stopami, łydkami, kolanami, udami, biodrami, tułowiem, rękami, dłońmi. Możesz odliczyć każdy palec po kolei, głową na boki i nigdy się nie spiesz. Zawsze tylko wszystko w swoim tempie i w swoim czasie. W zgodzie ze swoim ciałem przekieruj się teraz na prawą stronę ciała, podeprzyj się lewą ręką i wstań do góry do pozycji medytacyjnej.
Nadal masz zamknięte oczy. Wykonamy teraz ćwiczenie na oczy, by właściwie zakończyć praktykę jogi nidry. Więc połącz ze sobą obydwie dłonie równocześnie, dotykają się wnętrzem, zarówno lewa, jak i prawa dłoń, i wykonujesz taki ruch pocierania dłoni. Pocierasz, pocierasz obydwie dłonie i wytwarza się na nich takie ciepło. Możesz je poczuć na środku dłoni oraz na całej powierzchni wewnętrznej części dłoni. I kiedy to ciepło się pojawi, to wtedy przykładasz takie rozgrzane kompresy na twarz. Poczuj to ciepło, pobądź z tymi dłońmi jeszcze przez chwilę na twarzy. I kiedy pojawi się gotowość, aby zakończyć praktykę, to opuszczasz dłonie w dół, jednocześnie otwierając oczy. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Praktyka jogi nidry właśnie dobiegła końca.